Szanowni Państwo, rozpoczynamy defiladę pododdziałów piętnastego Gołdapskiego Pułku Przeciwlotniczego. Na czele defilady maszeruje dowódca uroczystości, zastępca dowódcy piętnastego Pułku, pan pułkownik Dariusz Czarniewski. Kompanią honorową wystawioną przez pierwszy dywizjon przeciwlotniczy dowodzi podporucznik Michał Grudziński. Kolumnę sztabu piętnastego Pułku Przeciwlotniczego prowadzi major Jarosław Masyra. Pierwszą kolumnę baterii dowodzenia piętnastego Pułku prowadzi młodszy chorąży Wojciech Grażul. Drugą kolumną baterii dowodzenia dowodzi podporucznik Łukasz Bzymek. Na czele pododdziałów pierwszego dywizjonu przeciwlotniczego maszeruje major Marcin Cieślak. Drugą kolumnę pierwszego dywizjonu przeciwlotniczego prowadzi kapitan Łukasz Kłoczko. Kolejną kolumnę pierwszego dywizjonu prowadzi chorąży Łukasz Miernik. Kolejną kolumną pierwszego dywizjonu przeciwlotniczego dowodzi starszy chorąży sztabowy Piotr Sawic-Cyperek. Przed państwem pododdziały drugiego dywizjonu przeciwlotniczego na czele z majorem Michałem Dudko. Kolumnę jednostki ogniowej Mała Narew prowadzi porucznik Bartosz Sobczak. Kolumną trzeciego dywizjonu dowodzi porucznik Krzysztof Durczok. Drugą kolumnę trzeciego dywizjonu przeciwlotniczego prowadzi kapral Szymon Bednarz.
Kolejną kolumnę trzeciego Dywizjonu Przeciwlotniczego prowadzi starszy chorąży sztabowy Zbigniew Oświęcimski. Przed Państwem pododdziały batalionu logistycznego z majorem Tomaszem Zajkowskim na czele. Defiladę pododdziałów piętnastego Pułku Przeciwlotniczego zamyka kolumna dowodzona przez porucznika Daniela Sawickiego. Oprawę muzyczną dzisiejszej uroczystości zabezpieczyła niezawodna i najlepsza w siłach zbrojnych Orkiestra Wojskowa Zgierzycka pod dowództwem kapelmistrza chorążego Karola Chomiuka.